Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kadzia z tego bohatera na modach. <laughs> tak, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, co zrobiłem przez ostatnie. Czekajcie, sprawdzę. Było chyba z 6 godzin. No, coś koło tego, przez ostatnie 6 godzin, znaczy wczoraj, robiłem. Przede wszystkim gromadziłem różne przedmioty, drewno, jak również podstawowe przedmioty typu, znaczy minerały typu żelazo, złoto i tak dalej. Przepraszam, gardło mam troszkę zjechane, <laughs> dobra. No i robiłem to właśnie przez około 6 godzin, zbierałem te całe przedmioty, surowce wszystkie. I tak z ciekawości po prostu obliczyłem sobie mniej więcej ile wyszła mi wartość EMC, czyli ta taka jakby, która. No tego. Bo wrzucałem, wrzucałem wszystko do mojej kopiarki. Wszystkie te przedmioty, które zaraz wam przeczytam, mniej więcej o co chodzi. I wyszło mi z tego właśnie, zaraz wam powiem ile. <laughs> Milionów. Czyli tak, przez około 4 godziny. Zebrałem 314 staków drewna. Jeżeli się zastanawiacie skąd, no to spójrzcie, że dookoła mam dżunglę. W sumie zaraz pewnie pokażę Wam krótki filmik, jak zbierałem drewno. I tam parę innych rzeczy dawałem do tej, tej mojej kopiarki. No i tak, przez 4 godziny, co ja zbierałem drewno, to skopiowało się około 25 staków Mobius Fuel'a. Tak, mam tam obliczone według sekundy i tak, tak mniej więcej wyszło te 25 staków. No. Przez następne 2 godziny, po zbieraniu tych, te, tego drewna całego, zbierałem surowce i zebrałem tak. Około 11 staków żelaza, 3 staków złota, 18, 18 staków redstone i 35 staków węgla oraz, o, płu, oraz 48 sztuk diamentów. <laughs> Przepraszam. Z czego żelazo i złoto razy dwa powinny się teraz liczyć, ponieważ przetapiałem wszystko w piecu z czerwonej materii, a tam dwukrotnie jakby wzrasta to wszystko. Czyli mamy 22 staki żelaza i 6 staków złota, więc to jest bardzo dużo. <laughs> no i przez te kolejne dwie godziny skopiowało się około 13 staków Mobis fuela. i wyszło mi tak. Że całe żelazo, jakie zebrałem, wychodzi 360 tysięcy ponad EMC, czyli tej, tej takiej wartości. Złota 786 tysięcy, ponad oczywiście. Redstone 73-74 tysiące. Węgla 267 tysięcy. Diamentów 393 tysiące. Mobius Fuel'a po podliczeniu tego, tych wszystkich godzin wyszło 4 980 766 EMC no i drewno 643 EMC no i łącznie po podliczeniu tego wszystkiego wyszło mi 7 504 192 <laughs> więc w ciągu 6 godzin udało mi się zgromadzić 7,5 Miliona e, punktów EMC, co oczywiście wykorzystałem, by skopiować Mobius Fuel. Później kopiowałem e, diamenty, czerwoną materię. E, najpierw czarną, później czerwoną materię. Aż w końcu e, moje skrzynki e, stały się całkowicie puste. Udało mi się również zainstalować modyfikację Dead Chest, którą mi poleciliście. Sprawdziłem już wszystko, działa bardzo fajnie, na pewno przyda się. Tutaj chyba nic. No, oczywiście nie wiem, żelazny mieć, coś tego wrzuciłem. Jedzenie jedynie kopiowałem, ale to jest. Oj, czemu się zniszczyłem? Tak, tak, tak sobie będę w żarcie tutaj <grym> gromadził. Niby dużo żarcia, a to jest dosłownie chwilka kopiowania. <laughs> Proszę bardzo. Tutaj pozostało mi jeszcze e e eternalis, tak. tak muszę jakoś nauczyć to czytać. Jedna czarna materia i to inne pierdłki. <laughs> Patrzcie ile elementów. Wszystkiego mi zostało tak. Zostawiłem tylko tak sporadycznie, że tak powiem. No i zaraz wam pokażę dlaczego mam tyle tego Eternalis Fuel. To wam tylko pokazuje, że tu już praktycznie nic nie ma. Nic praktycznie nie ma. No i dobra. Skrzyneczki puste. Stąd tutaj dałem tylko zwykły kolektor, aby zasilić ten piecyk. Po prostu, żeby on był zasilony. Nie trzeba tutaj jakiegoś super kolektora czy coś, tylko po prostu zwykły. <laughs> I sobie tutaj piecyk stoi. No i teraz Wam pokażę mega, mega, mega kopiarkę, która pozwala mi na kopiowanie tego Eternalis Call, czyli nie, nie, nie Call tylko Fuel tego białego węgla, takiego jakby specjalnego paliwa, no. eee, pozwala mi na kopiowanie go w, takiej, w takim tempie, jak kopiowałem dotychczas Mobius Fuel. Czyli jedna sztuka Mobius Fuela wychodziła mi około 6,5-7 sekund i teraz tak mi się kopiuje etern Eternalis Fuel. Wiem, że trochę ciężko w to uwierzyć, jeżeli ktoś bawi się tymi modyfikacjami. Jednakże za zobaczycie. O co chodzi? <laughs> ultrakopiarka 5000. To powinienem chyba teraz 10000 napisać. Ok. Co to za monstru? Tak, to jest moja ultra kopiarka. I patrzcie. Patrzcie, jak szybko idzie Eternalis Fuel. Jest dosłownie kilka sekund. Skrzynki na razie są puste, jednakże niedługo je zapełnię. I teraz, żeby jakoś wam bardziej przejrzyście, przejrzyście wytłumaczyć o co chodzi z tą całą kopiarką, bo widzicie, tu jest trochę glowstone i tego tak sobie wykopałem, żeby to fajnie wyglądało jak taki generator albo coś. I zaraz wam wytłumaczę mniej więcej, jak to jest zbudowane. <laughs> Więc przejdźmy się do mojego świata Creative Projekty, tak. I teraz wam pokażę. Tak, tutaj sobie testowałem różne naprawdę ustawienia. Tych wszystkich przedmiotów, i teraz tak, żeby zbudować, właśnie, bo to jest właśnie to, ten generator to jest wersja taka full, już tu chodzi o to, że 1000 EMC na 1,5 sekundy ładuje się Kleinstar Omega, którą niedługo będziemy ładować. I tutaj macie akurat tu się kopiuje Mobius Fuel. To jest dosłownie, no nie wiem ile, no raz, dwa, trzy, trzy i pół, cztery sekundy, gdzie kiedyś to było chyba sześć albo siedem. Bardzo dużo, <laughs> bardzo, bardzo szybko. I teraz tak, jak zbudować takie coś? Faza pierwsza, tak sobie podzieliłem, to są trzy fazy dosłownie bardzo proste. Tak, mamy kolektor, relay. Kolektor, relay, kolektor Glowstone. Tutaj mamy kolektory, tu mamy relay. Wszystko połączymy w taką jakby gwiazdę, nie wiem, jak to tam nazwać. I to jest tak, taka jakby główna taka gałąź tu mamy następne, jeden relay i cztery kolektory, i tu mamy końcową na każdym z boku każdej ścianki, jakby tak to nazwać. No, i teraz dlaczego to tak szybko kopiuje? Przede wszystkim każdy z tych kolektorów energii pobiera energię ze światła. Im więcej światła, tym więcej energii. A jako, że kolektor koło kolektora tutaj dość często występuje, zwiększa się dwukrotnie siła jakby tego zbierania światła, przez co jeszcze więcej energii daje do antimaterialu relay. Jak widzicie tutaj dookoła jest właśnie postawiony ten Antimattery Relay, a na środku jest właśnie albo tutaj jest yy, kondensator energii, bądź może być też kolektor. I właśnie dlatego tak to szybko yy, kopiuję. <laughs> Nie sprawdzałem jeszcze w jakim tempie kopiuje się czarna materia, bo w sumie kopiowałem wszystko, żeby zrobić to wszystko, kopiowałem w, stary, w starej kopiarce. I teraz dopiero yy, tutaj. Możemy w sumie sprawdzić, bo jestem nawet ciekawy. Wrzucimy sobie czarną materię. Czekajcie. Ok i zobaczymy. Patrzę, jak szybko idzie. Kiedyś to się w ogóle tu nie chciało ruszyć, dopóki nie wrzuciłem czegoś. A patrzę, jak teraz to idzie. Jak to zasuwa. Jest dosłownie ten 1000 na 1,5 sekundy. Tak, tak samo w sumie zbiera, zbiera się to EMC, zobaczcie. Cyk. Cyk. To jest te 1,5 sekundy. I teraz na przykład dorzucimy MobiS Fuel. I mamy już jedną czarną materię. A teraz dajmy na to, rzucimy te nasze 4 staki, czy tam 5 nawet, które mam. Eternalis Fuel. Już się nauczyłem tej nazwy jej. Patrzcie, ile będzie czarnej materii. Zzum, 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 zzum. Więc teraz kopiowanie normalnie jest zabawą. No, patrzcie, 20 czarnych materii. Eee, oczywiście nie będzie zabawą ładowanie Kleinstar Omega, ponieważ musimy naładować yy, ten przedmiot do yy, liczby aż 50 milionów więc obliczając to, tak jak mi się tutaj 1000 na 1,5 sekundy ładowało, obliczyłem, że mniej więcej musiałbym czekać na naładowanie jednej Kleinstar Omega w takim urządzeniu 2,5 godziny chyba. Więc to nie jest źle, jednakże to będzie jedna, a ja potrzebuję naładować takie cztery i stworzyć takie cztery, więc naprawdę długa droga jeszcze przed nami. Ale no spójrzcie co, idziemy sobie, na przykład kręcę półgodzinowy, półgodzinny przepraszam odcinek. I tu mi się kopiuje. No to jest normalnie bajka. <laughs> Dobra. Eee, wiem, że dzisiaj mieliśmy iść do zamku w Twilight Forest. Jednakże nie pójdziemy. Eee, szczerze mówiąc. Eee, tak naprawdę chciałem Wam pokazać te całe kopiarki o co tu chodzi eee, i w następnym odcinku. Wybierzemy się zapewne do, no do Twilight Forest na pewno, a w następnych odcinkach wybierzemy się zapewne do, no w podróż, po prostu w podróż, szukaniu jakichś nowych, nowych terenów. Nie będziemy to oczywiście tam mieszkać, ale nie o to chodzi, po prostu wiecie, jakieś takie nowe tereny, nowa przygoda, być może coś fajnego się uda znaleźć. I jeszcze jedna taka sprawa, bo już część użytkowników ostatnio narzeka trochę na dżunglę, że trochę im się przyjadło i tak dalej, mnie na razie się nie, nie przejadła ta dżungla jeszcze, a najwyżej jak będę miał jej dość, to po prostu ją wytnę, to nie będzie trudne i no, więc nie jest źle, naprawdę nie jest źle, jest wręcz zajebiście. Jeżeli dalej jakby nie rozumiecie jak, w jaki sposób stworzyć tą kopiarkę, którą tutaj mam w podziemi to możecie napisać w komentarzach, być może zrobię poradnik, w którym właśnie pokażę jak od zera zbudować coś takiego, a wrzucimy sobie to tutaj i dlaczego może tak umieściłem nisko, jednym powodem było to, że tutaj zaraz mam Powierzchnia, jakby, że tam już wyjdę poza, poza granicę. A drugie to to, że chciałem zrobić właśnie taką fajną przestrzeń tutaj, że to jest właśnie w stylu generatora czy czegoś tam i tak schowany bardziej pod ziemią, wiecie, tak troszkę bezpiecznie. Jak, jak coś mi na górze będzie wybuchać, to chociaż ocalę tą moją kopiarkę. No i patrzcie, podczas tego odcinka praktycznie dwa staki białego. Paliwa mi się skopiowało. Tu się chyba nic nie zmieniło. Nie, nic się na razie nie zmieniło, więc to będzie na tyle, tak naprawdę, w tym odcinku. Jak widzicie, przez ostatnie godziny, dni, dosyć sporo pracowałem. Jeszcze postaram się na końcu, właśnie, dać ten materiał, być może w jakimś przyspieszonym tempie. Żebyście zobaczyli jak e, pracuje, albo może w tle, nawet gdzieś mi się uda dać, ale wątpię. E, więc dobra, dziękuję Wam wszystkim za oglądanie tego odcinka. E, w następnym oczywiście idziemy do e, Twilight Forest, do zamku. E, mam nadzieję, że kopiarka się Wam podoba i piszcie w komentarzach, czy chcecie, abym zrobił e, taki poradnik, jak stworzyć tą kopiarkę. E, no i co? Trzymajcie się, cześć, pa pa!